Hello.
Yo, what's up?
How's it
Do you have any food or something?
going? My food is burnt. I took too long at the well.
Jaki ty kur... So, see ya. Have a nice day. To za ziomek, kur... Dobra. Ten ziomek chyba raczej nie dobiegł. Aż tutaj, tak mi się wydaje. A szybko to zlutować. Pewnie i tak lipa będzie. 1911. Jaki to jest magazynek? Patrz, znalazłem. Dobra. Trzeba będzie cyk. To jest tak, dobra. 7 naboi. Kieszenie, nie mam tego specjalnego. Akurat tam znalazłem, kurde, magazynek do tego w aucie. A tutaj pistolet. Syto. Dobra. Ja tylko jakieś wyposażenie na szybko, zaraz ten dżem owalę. No i fajnie. Dobra. A tu? Dobra. Jest tak, jak ja mam tu. Dobra, mam plecak, teraz jeszcze tylko więcej jedzenia, więc myślę, że z tego z czerno nie będę wychodził, muszę tutaj znaleźć jakieś jedzenie. Wow. Doładowywanie obiektów. Tutaj pewnie ktoś ma gdzieś bazę niedaleko. Dobra, jest tędy.
Dobra, to lecę tam w głąb miasta. Ziomek był cały czas gdzieś po prawej stronie, przypalił. Jedzenie baran. Tak bym mógł go okraść, ale tego, że przypalił jedzenie, to jest lipa. Najlepsze, że znalazłem druma. Chociaż może nie będę tego komunikatu wyłączał. Trochę rozładować, też nie za dużo. Tyle chyba starczy. A cepeki, dobra. W razie W, gdyby mi się skończyło, to amunicję mam. Tylko najlepsze jest to, że muszę strzelać celnie. Beczka. Coś, co już wcześniej znalazłem. Tak, teraz muszę jeszcze na speedzie szukać jedzenia. Co mijam z dala te fabryki. Dobra. Przecież od przyszłego tygodnia na spokojnie RP będzie. Oj. Jest ziomek. Hey friend. Easy, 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 easy. I don't wanna kill you, seriously. I don't wanna. Can we little chat here? Easy, mate. I don't wanna kill you. Okay, go, go, go. But watch out, there is the one guy out there. Dobra. Powie, kurwa, w brzuchu tak burczało, że masakra. Pytanie, czy ma jakąś broń, która będzie ze mną łaził. A skoro on tu był, to pewnie nic tu nie ma. Dziwnie się na mnie patrzy. Próbować? No nie wiem. Dziwny koleś. Dostał? Nie wiem. Oleję chłopa. Gościu mnie goni. I trzeba by było zrobić coś takiego na szybko.
Raczej mnie nie znajdzie na speedzie. Kuźwa, szukał mnie. O kurw. Tam był gościu drugi. To jego fąfel. Ja pitole, ja nie mam ucieczki stąd. No i tak się skończyło ufanie typom. Z pistoletu tak gówno mogę zrobić. Jak zwykle. Znajdę żarcie, kurwa, to umieram. Coś tu biega. Ktoś tu biega. Głupie wrażenie, że ktoś tu biega. Ja tak czy siak teraz, jak skoro mam jedzenie. Bo skurwałem typa. To muszę teraz picie znaleźć. W sensie wodopój. Kurde, tak sobie pobiegłem, że... Tylko że jak nie znajdę broni, to jest lipa. I tu macie kolejny... O, jest mod. Tylko że tu macie kolejny przykład, żeby nikomu nie ufać w DayZ i z nikim nie gadać. Chyba że jesteście na serwerze RP. No i to by mogło w sumie pomóc. Tylko że tu jest benzyna. Ale zrobimy tak. I w tym będzie woda później. Dzięki temu nie padnę z pragnienia. Dobra, jakieś medykamenty. Fajnie by było, jakby otwierały się. O, do krwi. Nie wiem, czy to mi będzie w ogóle potrzebne. Jak dostanę w pierdziel. Medyczny backpack. Czego nie mogę założyć. Bo już mam plecak. Ile on ma miejsca? 63, tyle samo co tamten. Nic. Tylko jak mi go uszkodzą całkowicie, to nie będę mógł... O!
Hello, man.
Hello.
Are you friendly?
Hello. Yes, yes. Are you?
Yes, I am. Also. Easy, easy, mate.
Nice, nice.
I just respawned here because I was talking to a guy in Cherno and he betrayed me whatsoever. Then I met another...
Ah, typical for this game.
Yeah, typical, so typical. And his other friend waiting in the center of the city. And it was for me suspicious.
Okay. Yes. Okay, okay.
Okay.
Well, I'm gonna go north into the map. It's my first time playing on this server, so I will guess. I hope I will find some weapons soon, so I can defend myself.
Okay. Easy, easy.
Yeah. Have a nice day, man.
Yeah, you too, mate. Zaraz się okaże, że chłop mnie nie zabije tak samo. Dziwne, jak patrzyłem, jak on gadał, to mi mikrofon cały czas wykrywało. Nie wiem, czy to nie będzie podwójnie. Za bardzo mu wyjaśniłem całą sytuację. Niepotrzebnie się w takie rozmowy kuźwa wdaje. Dobra. Bo żebym nie padł zaraz... O nie, nie padnę z głodu. Dobra. Bardziej chodzi o picie. No to w zasadzie jak nigdy już trzy osoby spotkałem. Główną lokacją taką, żeby znaleźć picie, to jest, żeby znaleźć ten żurawia tutaj. Ale ja jestem chyba jakiś ślepy, bo żadnego żurawia... Oła. Żadnego żurawia tutaj nie widzę. Cały czas się rozglądam. Nie wiem, czy chłop był na komisariacie. W tych policyjkach często, często dobre rzeczy się respią, bo te policyjki są rzadkie. Presa, presa. Dobra, to jest jakiś strój gliniarza, nie chcę tego. Walkie-talkie. Chyba był tu. Potrzebuję tej wody na gwałt, serio.
Tylko że tu nie widzę tego żurawia. A jestem przecież... Dobra, bo ja wybiegłem całkowicie z Berezino. Dobra, widzimy się może za moment. Do wodopój jest tutaj blisko. Dotarłem w końcu. Pomyliłem się kierunki na samym starcie. W pobliżu, jak tutaj biegłem, widziałem jeszcze dym z budynku, więc ktoś sobie tutaj jeszcze coś przyrządza. Na razie. O. Kamizelka presa, która i tak mi nic nie da, jak będę miał PvP z kimś. Ale chyba lepiej zawsze mieć niż nie mieć. O. To mi się zdecydowanie przyda. Mógł komuś w tyłek wetknąć. Dobra. No dawaj. Najpierw picie właśnie. Tu jesteś. A chlejemy się tego trochę. Miałem wrażenie, że kogoś z tyłu słyszałem, no ale... No nic, dobra. Nachlejemy się tego trochę i ruszam dalej, jeśli nikt mnie nie zabije znowu. A później wrócę tutaj z bronią i będę dręczył bambików. Centralnie. Wrócę na południe i będę zabijał bambiki.
'Cause we lost everything. We had to pay the price. We'll never fade away. I see your eyes, I know you see me. You're like a ghost, you're everywhere. I'm your demon, never leaving. A metal soul of rage and fear.